Pomyśl o planetach jak o członkach twojego wewnętrznego zespołu. Wenus pokazuje, co naturalnie przyciągasz i jak budujesz wartości. Bez wartości cel staje się tylko i wyłącznie dekoracją, a nie naszym wyborem. Mars natomiast odsłania dynamikę pierwszego kroku. Kwadratura Marsa z Saturnem uczy cierpliwości, natomiast z Neptunem uczy czujności na iluzje i rozmyte granice. Merkury natomiast porządkuje nasze myślenie i sposób naszej komunikacji. Odpowiada na pytanie, czy potrzebujesz szkicu, rozmowy czy prototypu. Jowisz natomiast daje nam rozmach. Rozmach, ale jednocześnie przypomina, że ekspansja bez struktury może się rozlać i może nas przetyrać. Saturn nadaje kształt. Saturn jest naszym nauczycielem. To on daje rytm pracy, daje odpowiedzialność i mądre ograniczenia. Te wszystkie planety osobiste razem tworzą swego rodzaju orkiestrę i gdy słuchamy każdej z tych części, nasza manifestacja staje się koncertem współbrzmień.